Powstało jako luksusowe, warte sto miliardów dolarów miasto. Prawdziwy raj na ziemi, jednak na ten moment Forest City w Malezji jest miastem duchów z pustymi drogami i opuszczonymi wieżowcami. W dwa tysiące szóstym roku chińska firma deweloperska Country Garden ogłosiła swe plany budowy tego potężnego miasta. Był to dwudziestoletni projekt ulokowany w Johor Bahru, malezyjskim mieście na północ od Singapuru. Według Bloomberga rząd Malezji zauważył, jak wielkim powodzeniem turystycznym cieszy się Singapur i zapragnął podobnego sukcesu. Pierwotnym zamysłem było zbudowanie nowej metropolii w pobliżu trasy łączącej Singapur z Malezją. Wtedy to Country Gardens wkroczyło ze swym wartym sto miliardów dolarów projektem Forest City, zawierającym między innymi budowę sztucznych wysp oddalonych o kilkaset metrów od wybrzeża Singapuru. Firma oferowała spełnienie marzenia o luksusowych hotelach, biurach, polach golfowych i parkach naukowych, które miały przyciągnąć chińskich inwestorów, którzy zainwestowali tysiące dolarów w mające powstać apartamenty. Deweloperzy zakładali, że siedemset tysięcy osób wkrótce wprowadzi się do nowego miasta. Jednak od dwa tysiące dziewiętnastego roku jedynie dla pięciuset z nich jest ono domem. Według Business Insider populacja mogła wzrosnąć do kilku tysięcy, lecz to nadal mniej niż pięć procent oczekiwanej liczby mieszkańców. Ile kosztowałoby wprowadzenie się do Forest City? Niestety ceny w ostatnich latach wystrzeliły w górę. W dwa tysiące siedemnastym roku apartament kosztował jedynie około sto siedemdziesiąt tysięcy dolarów. Dziś jest to około jeden przecinek czternaście milionów dolarów. Już lepiej zainwestować w Johor Bahru, gdzie średnia cena to około sto czterdzieści jeden tysięcy dolarów i jest tam jakieś życie. Dżubail w Arabii Saudyjskiej było kiedyś antyczną wioską rybacką w Zatoce Perskiej. Otoczone było opustoszałymi przedmieściami aż do połowy lat siedemdziesiątych, kiedy amerykańska firma konstrukcyjna Bechtel Corporation rozpoczęła budowę największego miasta industrialnego na świecie o powierzchni ponad tysiąc osiemset kilometrów kwadratowych. Od momentu ukończenia przyczyniło się ono do siedmiu procent P K B Arabii Saudyjskiej. Wraz z przełomem tysiąclecia rodzina królewska postanowiła powiększyć działania w Dżubail i tak powstał Dżubail dwa. Uważany przez wielu za największy na świecie projekt inżynieryjny, podwoi on rozmiary miasta. Zapewni miejsca zamieszkania dla ponad dwudziestu tysięcy nowych mieszkańców wraz z nowym uniwersytetem dla osiemnastu tysięcy studentów. Dziś Dżubail jest ważnym graczem na światowym rynku energetycznym, przyciągającym najwybitniejsze umysły z dziedziny biznesu i technologii z wielu krajów. Gdy Dżubail dwa będzie gotowy, może sprawić, że wskoczy na pierwsze miejsce. Podczas szczytowego okresu prac projekt Dżubail dwa zatrudnia dwadzieścia tysięcy pracowników miesięcznie. Około cztery miliardy dolarów zostało zainwestowane w infrastrukturę, w tym setki kilometrów dróg, systemów wodno-sanitarnych, gospodarkę odpadami oraz media. Kolejne osiemnaście miliardów dolarów zostanie przeznaczone na budowę, a projekt jest tak obszerny, że został podzielony na cztery etapy na przestrzeni dwudziestu dwóch lat. Obecny plan zakłada zakończenie budowy do roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, ale nie wiadomo, czy opóźnienia związane z pandemią nie opóźnią tej daty.
W styczniu dwa tysiące ósmego roku Wielka Brytania uznała, że czas rozszerzyć swoje zasoby energii atomowej. Po negocjacjach i konsultacjach budżetowych zrodził się pomysł budowy Hinkley Point C, która miałaby wejść w skład Hinkley Point A i B. W tamtym okresie Hinkley Point B była najbardziej wydajną brytyjską elektrownią atomową, ale zamknięto ją w sierpniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku z powodu jej wieku. Na szczęście plany budowy Hinkley Point C były już w trakcie realizacji. Plany, które teraz mają metkę z ceną dwudziestu pięciu miliardów funtów, ale nie od początku miało być to tak kosztowne. E D F to francuska firma energetyczna stojąca na czele projektu. Chcieli otworzyć i uruchomić elektrownię do dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ale wiele opóźnień i światowa pandemia przesuwały datę ukończenia prac. Według B B C ograniczenie w liczbie pracowników dopuszczalnej na budowie podczas kowida kosztowało projekt ponad milion dni krytycznych prac w dwa tysiące dwudziestym i dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Gdy zostanie ukończona i opłacona, bliźniaczy reaktor Hinkley Point C będzie w stanie wyprodukować trzy tysiące dwieście sześćdziesiąt megawatów niskoemisyjnej energii przez kolejne sześćdziesiąt lat. Dla porównania typowa elektrownia węglowa produkuje zaledwie sześćset megawatów energii. Według E D F Hinkley Point C dostarczy wystarczającą ilość czystej energii, by zasilić sześć milionów domów aż do lat osiemdziesiątych. W połowie lat dwutysięcznych Singapur postanowił wejść w kasyna. Znieśli czterdziestoletni zakaz hazardu w nadziei, że spowoduje to wzrost turystyki i co za tym idzie wesprze ich gospodarkę. Wiele znanych na całym świecie marek walczyło o dwie prestiżowe lokalizacje. Były to takie firmy jak M G M Mirage czy Wynn Resorts. Ostatecznie Las Vegas Sands, właściciel Venetian Casino Resorts w Las Vegas, wygrało pierwszą z dwóch lokalizacji za sprawą ich wizji wartego trzy przecinek dwa miliarda dolarów miasteczka hazardu i rozrywki zwanego The Marina Bay Sands. Zainwestowali w ten projekt niemal cztery miliardy dolarów, poza jeden przecinek dwa miliardami, które musieli zapłacić za ziemię. Jednak z powodu braku pracowników i rosnących cen materiałów ostateczny koszt inwestycji szacuje się na osiem miliardów dolarów singapurskich na rok dwa tysiące dziewiąty, czyli sześć przecinek osiem dolarów amerykańskich. Mówi się o nim jako o najdroższym samodzielnym kurorcie, jaki kiedykolwiek zbudowano. Jednak w odróżnieniu od niektórych megaprojektów ten został doprowadzony do końca. Na dziś Marina Bay Sands mieści hotel na dwa i pół tysiąca pokoi, centrum kongresowe o powierzchni stu dwudziestu tysięcy metrów kwadratowych, centrum handlowe, muzeum i wiele gwiazdorskich restauracji, w tym dwie należące do Wolfganga Pucka. Samo kasyno to raj hazardzisty z liczbą pięciuset stołów i tysiąca pięciuset automatów do gry. Wisienką na torcie jest Sky Park, ponad trzystumetrowa podniebna droga łącząca wszystkie trzy wieże. Można tu zanurzyć się w basenie bez krawędzi, ciesząc się przepięknym widokiem na panoramę Singapuru.
Błękitny Nil, jedno z dwóch dorzeczy Nilu, jest najważniejszą rzeką w północno-wschodniej Afryce. Płynie na północ od jeziora Tana w Etiopii przez Sudan aż do Egiptu, pokonując około dwa i pół tysiąca kilometrów. W okolicach roku dwa tysiące dziesiątego Etiopia ogłosiła plany wybudowania wartej pięć miliardów dolarów tamy na Błękitnym Nilu. Nazwa projektu była wielokrotnie zmieniana, przez pewien czas nazywał się Tamą Milenijną, ale budowniczy wreszcie przystali na nazwę Great Ethiopian Renaissance Dam, czyli Etiopską Tamę Wielkiego Odrodzenia, w skrócie GERD. GERD ma dostarczać prąd do Etiopii, kraju, w którym dotychczas sześćdziesiąt procent ludności żyło bez światła w domach. W najlepszym wypadku GERD dostarczy tyle energii, że kraj będzie mógł sprzedawać prąd do sąsiednich państw, takich jak Sudan czy też Egipt. Tama miała zostać otwarta w dwa tysiące siedemnastym roku, jednak spory między Etiopią, Sudanem i Egiptem opóźniały projekt. Egipt polega w dużej mierze na rzece Nil i uważa, że GERD znacznie zmniejszy przepływ wody w rzece, nim dotrze ona do Kairu. Etiopia uważa, że jest inaczej, podczas gdy Sudan się waha. Premier Abiy Ahmed Ali przeciął wstęgę otwierającą tamę zeszłego lata. GERD oficjalnie jest największą tamą hydroelektryczną w Afryce i jedną z dwudziestu największych na świecie obok tamy trzech przełomów w Chinach. Między tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym a dwa tysiące czwartym rokiem wieże Petronas Towers w Kuala Lumpur w Malezji były największymi budynkami na świecie. Mierząc czterysta pięćdziesiąt dwa metry, malezyjskie bliźniaczki były zaledwie dziesięć metrów wyższe od Sears Tower w Chicago, który od ich wzniesienia stał się drugim najwyższym budynkiem na świecie. Tytuł był w rękach Petronas Towers aż do wybudowania Taipei sto jeden w Tajwanie, by następnie Burj Khalifa przerósł je wszystkie w dwa tysiące dziesiątym roku, mierząc osiemset dwadzieścia osiem metrów. Nadal jednak wieże Petronas Towers są najwyższymi bliźniaczymi drapaczami chmur na ziemi. Znajduje się w nich siedziba National Petroleum Limited, malezyjskiego koncernu paliwowego powszechnie znanego jako Petronas. Warte jeden przecinek sześć miliarda dolarów wieże są również znane z najwyższego dwupoziomowego mostu na wysokości czterdziestego pierwszego i czterdziestego drugiego piętra. Na osiemdziesiątym szóstym piętrze można odwiedzić punkt obserwacyjny dla jeszcze lepszego widoku na panoramę. Argentyńsko-amerykański architekt Cesar Pelli postawił na wyjątkowy postmodernistyczny styl, chcąc wznieść ikonę dwudziestego pierwszego wieku dla miasta Kuala Lumpur w Malezji. Wiedząc, że oficjalną religią wyznawaną w kraju jest islam, Pelli połączył podstawy muzułmańskiej architektury i wzornictwa, by stworzyć projekt, który będzie emanował kulturą kraju. Jak większość megaprojektów, wzniesienie tej konstrukcji nie obyło się bez problemów. Wadliwa partia betonu wstrzymała budowę. Martwiono się, że słabszy beton będzie rzutował na wszystko, co do tej pory udało się zbudować. Na szczęście użyto go jedynie na jednym piętrze, które następnie zburzono i odbudowano, by dalej wznosić wieżę. Opóźnienie kosztowało jednak około siedmiuset tysięcy dolarów dziennie.
Według Elona Muska, gdy budowa gigafabryki w Reno zostanie ukończona, będzie ona najznamienitszą budowlą na świecie, większą nawet niż piramidy, Empire State Building i Burj Khalifa. Biorąc pod uwagę jej wielopoziomowość, liczy ona około jeden przecinek cztery miliona metrów kwadratowych, a każdy jej centymetr zasilany będzie energią odnawialną. Zapewne widzieliście, jak Elon rozmawiał z Leonardo DiCaprio o tej gigafabryce i jej wpływie na środowisko. Według kalkulacji dyrektora Tesli potrzeba by setki gigafabryk na całym świecie, by zasilić całą planetę energią odnawialną. Niestety obecna gigafabryka w Nevadzie jest ukończona w zaledwie trzydziestu procentach. Tesla wreszcie ogłosiła plany na rozbudowę fabryki w dwa tysiące dwudziestym drugim, ale pełnowymiarowy budynek jest nadal odległym marzeniem. Elon myślał o tej fabryce przez całe swoje życie, ale oficjalne plany nie zostały wdrożone aż do dwa tysiące czternastego roku, kiedy to Panasonic zgodził się zainwestować w ten wart pięć miliardów dolarów projekt. Mając już ustalone jak, trzeba było ustalić, gdzie to zrobić. Tesla sprawdziła wiele lokalizacji, ani razu nie rozważając Nevady Północnej. Jednak po małych namowach i wielu prywatnych podróżach Tesla wreszcie postawiła na centrum industrialne Tahoe, Reno. Fabryka w Nevadzie jest największa, ale nie jest ona jedyną gigafabryką w rękach Tesli. Giga New York w Buffalo skupia się na bateriach akumulatorowych i panelach solarnych. Giga Texas, najnowsza filia firmy w Austin, służy jako centrum dowodzenia Tesli i gromadzi się tu modele Vice, modele trzy, cyberciężarówki i cyberciężarówki z naczepą. Kolejne dwie gigafabryki znajdują się poza Stanami Zjednoczonymi, jedna w Szanghaju, druga w niemieckim Berlinie. Rzeka Yangtze jest sercem Chin. Niemal jedna trzecia chińskiej ludności, ponad czterysta milionów ludzi mieszka wzdłuż rzeki i jej dopływów, polegając na niej każdego dnia. Ale północne Chiny są bardziej zindustrializowane i pustynne, walcząc z wyschniętymi rzekami i ograniczonym dostępem do wody. Było tak od, no od zawsze. Jednak w latach pięćdziesiątych ubiegłego wieku Mao Zedong zaproponował wielki projekt, który mógłby rozwiązać problem Chin z dostępem do wody w zaledwie kilka lat. Pomysł obejmował budowę trzech kanałów, jednego na wschodzie, jednego na zachodzie i jednego w środkowych Chinach. Jak to bywa, polityka i kontrowersje zatrzymały projekt w fazie planowania na około pięćdziesiąt lat. Budowa rozpoczęła się w dwa tysiące trzecim roku i ma trwać kolejne pięćdziesiąt lat. Nie wspominając o koszcie inwestycji w wysokości sześćdziesięciu dwóch miliardów dolarów, to prawie dwukrotny koszt tamy trzech przełomów. Gdy projekt będzie ukończony, plan transferu wody z południa na północ przekieruje czterdzieści cztery przecinek osiem miliardów metrów sześciennych wody rocznie do suchych rejonów w północnych Chinach. Połączy on też cztery główne rzeki chińskie: Yangtze, rzekę Żółtą, Huaihe i Haihe. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, woda przekierowana z rzeki Yangtze w pobliżu miasta Yangzhou popłynie na wschód wzdłuż istniejących już kanałów do góry Weishan w Shandong, a stamtąd tunelem przez rzekę Żółtą do Tianjin. Główna trasa przekieruje wodę z rzeki Han do Pekinu. Chciano oddać projekt na Igrzyska Olimpijskie w dwa tysiące ósmym roku, jednak w tym czasie ukończono zaledwie jedną czwartą trasy.
Wreszcie zachodnia trasa przekieruje cztery miliony metrów sześciennych wody z trzech dopływów wzdłuż Jangcy około pięćset kilometrów przez góry Bajankala do północno-zachodnich Chin. Lusail jest drugim co do wielkości miastem w Katarze. Jeśli śledziliście Mistrzostwa Świata w piłce nożnej w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, możecie rozpoznać stadion w Lusail, największy w swoim rodzaju na Środkowym Wschodzie. Rząd katarski wybudował go i siedem innych stadionów specjalnie na potrzeby Mistrzostw Świata. Kosztował około sześć i pół miliardów dolarów. Niektórzy eksperci szacują, że Katar wydał około dwieście miliardów dolarów na przestrzeni dwunastu lat, by mistrzostwa mogły się odbyć. Nie wspominając o liczbie przypadków łamania praw człowieka. Według Bloomberga część tej kwoty poszła na budowę samego miasta Lusail, megaprojektu kosztującego około czterdziestu pięciu miliardów dolarów. Gdy Katar wygrał możliwość organizacji mistrzostw w dwa tysiące dziesiątym roku, ta okolica była pustynią. Chcieli ukończyć projekt przed imprezą, ale według dziennikarza E S P N Marka Ogdena miasto sprawia wrażenie dystopijnej scenerii prosto z filmów Christophera Nolana. Gdy zostanie ukończone, miasto ma być domem dla około czterystu pięćdziesięciu tysięcy ludzi, w tym dwustu pięćdziesięciu tysięcy rezydentów, stu dziewięćdziesięciu tysięcy pracowników biurowych i sześćdziesięciu tysięcy pracowników obsługi sklepów. Pewnego dnia wszyscy oni będą mogli korzystać z Aquatar, największego na świecie parku wodnego. Uznawany za klejnot koronny tego miasta, Aquatar będzie oferować trzydzieści sześć zjeżdżalni i atrakcji wodnych wraz z osiemdziesięciopięciometrową wieżą, na której wznosić będzie się najwyższa na świecie zjeżdżalnia wodna. Gdy zostanie ukończony, park wodny będzie zajmował teren około trzydziestu tysięcy metrów kwadratowych. Oczekiwano, że przyciągnie pięćdziesiąt tysięcy gości dziennie podczas trwania mistrzostw, jednak nie da się zjeżdżać na wpół zbudowanej zjeżdżalni. Wyobraźcie sobie, że żeglujecie w dół Morza Czerwonego między Arabią Saudyjską a Egiptem, gdy nagle widzicie swe odbicie w długim na szesnaście kilometrów lustrze. Chwileczkę, to wcale nie lustro, a wysoki na pięćset metrów i szeroki na dwieście metrów oraz długi na sto siedemdziesiąt kilometrów budynek, a po drugiej stronie równolegle do niego położony jest kolejny. Patrzycie na projekt księcia koronnego Mohammeda ibn Salmana, znany powszechnie jako Linia. Niektórzy nazywają je zrównoważonym miastem przyszłości, inni zaś uważają, że jest nieco dystopiczne. Warte siedemset dwadzieścia pięć miliardów dolarów miasto ma korzystać wyłącznie z energii odnawialnej. Nie będzie tam też aut. Zamiast tego M B S zakłada powstanie tam podziemnego szybkiego pociągu, którym można będzie dotrzeć z jednego końca na drugi w zaledwie dwadzieścia minut. Mieszkańcy będą mogli cieszyć oko bujnym krajobrazem pomiędzy dwoma lustrzanymi budynkami, które będą domem i miejscem pracy dla około dziewięciu milionów osób. Linia będzie również pozostawać pod czujnym okiem sztucznej inteligencji. M B S twierdzi, że będą wykorzystywać modele danych, by ulepszyć miasto, jednak brzmi to nieco matrixowo. Projekt jest częścią Vision dwa tysiące trzydzieści, którego celem jest, by ten bogaty w ropę naftową kraj stał się światowym liderem zrównoważonych innowacji. Prace nad linią zaczęły się pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku z pierwszymi filmami z dronów pokazujących, jak wyglądają prace początkowe wypuszczonymi w październiku. Według saudyjskich urzędników w linii będzie można zamieszkać już w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.